Jeśli zastanawiasz się nad tym, czy wejść ponownie do tej samej wody i dać drugą szansę, to wideo jest dla Ciebie. Dzisiaj ode mnie, dla Ciebie wielki test i pytania. Pytania, na które musisz sobie odpowiedzieć, żeby zobaczyć czarno na białym, czy to ma sens. Weź długopis i kartkę, jedziemy. Cześć, to ja Maxi, welcome, welcome, welcome. Dzisiaj mam dla Was specjalnie przygotowany test. Koncepcja jest bardzo prosta. Ja zadaję pytania, a Wy piszecie tak lub nie. I pod koniec testu będziecie miały czarno na białym, czy warto wchodzić do tej samej wody, a tak naprawdę do innej wody z tym samym facetem? Przekonajmy się. Cała zabawa polega na tym, żebyście pisały Wasze pierwsze odczucia. Więc piszcie pierwsze uczucie, które się pojawia po zadaniu pytania. Go! Czy przyczyna, która spowodowała rozstanie, znowu się pojawi? Czy jesteś w stanie zapomnieć o tym, co wydarzyło się w przeszłości i tego nie wyciągać i nie wypominać? Czy to jest kolejna szansa dla tej samej osoby? Czy on wcześniej dał Ci powody do zazdrości i flirtował z inną dziewczyną? Czy on jest agresywny, używał wobec Ciebie przemocy werbalnej lub fizycznej? Czy często cierpiałaś, ponieważ ignorował Twoje telefony, SMS-y i nie chciał z Tobą rozmawiać? Czy czułaś, że Twoje potrzeby seksualne są dla niego nieistotne? Czy w głębi serca, o tu, wierzysz w jego przemianę? Czy próby komunikacji kończyły się zawsze awanturami? Czy czułaś, że w związku z nim musiałaś uważać na to, co ubierasz, jakie zdjęcia wrzucasz, co mówisz i kontrolować swoje zachowanie? Czy czujesz, że nie zaufasz mu nigdy na 100%? Czy czujesz, że za 10 lat będziesz lepszą wersją siebie bez niego? Czy obowiązki, dzieci i wszystkie wspólne sprawy zazwyczaj spoczywały na Twoich barkach? Czy przez główną część trwania związku czułaś, że nie jesteś priorytetem? Czy wierzysz, że jesteś w stanie go zmienić poprzez tłumaczenia i okazanie, czym jest prawdziwa miłość? Czy jego koledzy mocno imprezują i zdradzają swoje kobiety? Czy to Ty bardziej chcesz wrócić do niego niż on do Ciebie? Czy jesteś przekonana o tym, że on obiecuje zmianę nie dlatego, że chce się zmienić, tylko dlatego, że chce Cię ponownie zdobyć?
Czy on wcześniej miał problem z tak zwanym pójściem na kompromis i wszystko musiało być po jego myśli? Czy od rozstania minęło mniej niż 6 tygodni? Czy ten pan to control freak, czyli gość, który musi kontrolować dosłownie wszystko? Czy kiedy wspominasz wspólnie spędzony czas, lwią część tego czasu byłaś tak naprawdę nieszczęśliwa i czekałaś na dobry moment, na lepszy dzień? Czy jego osoba powodowała w tobie brak pewności siebie? Czy podważał twoje koncepcje, idee, sugerując, że nie jesteś w stanie i sobie nie poradzisz? Czy nie pochwalał twojego pomysłu odnośnie nowego kursu albo wyjścia z domu na siłownię, czy spotykania się z koleżankami, czy kiedykolwiek czułaś, że próbuje cię zatrzymać dla siebie i zamknąć w domu? Czy chcesz z nim być tylko dlatego, że nie chcesz być sama i boisz się, że nikogo nie poznasz? No i mamy to, dziewczyny. Każda odpowiedź na tak to tak naprawdę odpowiedź na nie. Jeżeli macie przewagę tych właśnie odpowiedzi, to możecie spojrzeć na to jeszcze raz, przemyśleć całą sytuację i zastanowić się, czy jest sens, bo emocjonalnie to jest proces. Zapominanie o kimś i odkochiwanie się to jest proces i tak naprawdę nie ma drogi na skróty. To jest proces, który każdy z nas musi w życiu przejść. Natomiast podejmowanie decyzji o tym, czy chcemy z kimś być, to jest tak ważna decyzja. To jest decyzja, która może przesądzić o całym Twoim życiu. Więc tutaj ta racjonalność i logika i takie chłodne spojrzenie właśnie na kartkę pozwoli Ci podjąć najlepszą decyzję dla Ciebie. Nie zawsze emocje są najlepszym doradcą. Dlaczego jest tak istotne, żeby odpowiedzieć sobie na pewne pytania, zanim dasz kolejną szansę tej samej osobie? Przede wszystkim większość decyzji, które podejmujemy, podejmujemy na podstawie emocji. I tak oto, idąc do sklepu, kiedy jesteś głodna, kupujesz dużo więcej niż tak naprawdę chciałaś i dlatego kupujesz po raz 15 szminkę w bardzo podobnym odcieniu albo kupujesz piątą kurtkę, która ma dokładnie taki sam krój, fason i wręcz wygląda identycznie. To wszystko to są emocje, to nie są racjonalne decyzje. Natomiast decyzja na temat partnera to jest decyzja życiowa. Ludzie, z którymi się zadajecie, mogą Was budować albo mogą Was rujnować. To są najważniejsze decyzje życiówki, ludzie. A już na pewno Twój partner, z którym będziesz spędzała bardzo dużo czasu. On będzie miał na Ciebie wpływ pod każdym względem. Więc zawsze ja sobie zadaję jedno pytanie. Kim będę ja przy nim za 5 lat albo za 10 lat? Czy będę nadawała się na leczenie u psychologa, czy będę kobietą sukcesu, pewną siebie i szczęśliwą?
To są ważne pytania i dlatego w moim teście 25 pytań były to takie pytania, jakie były. Mam nadzieję, że pomogłam uświadomić Ci, jak sprawa wygląda. Podejmuj decyzję taką, która będzie dla Ciebie najlepsza i która sprawi, że będziesz happy, bo o to chodzi. A ja tymczasem pozdrawiam ciepło, całuję i do zobaczenia. Trzymajcie się, dziewczyny, buziaki.